Hej kochani, witajcie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj mam dla Was recenzję książki, którą przesłuchała Patrycja.
Jest to książka Krótko i szczęśliwie, którą również przesłuchałam na BookBeacie. Zapraszamy.
Kto napisał tę książkę?
Książkę Krótko i szczęśliwie. Historie późnych miłości, bo tak brzmi pełen tytuł, napisała Agata Romaniuk, polska autorka.
O czym opowiada ta książka?
No tutaj tytuł mówi sporo, bo są to właśnie historie późnych miłości, czyli na przykład takich ludzi, którym, nie wiem, umarła żona i później ten mężczyzna znajduje sobie drugą miłość. Albo niektórzy są w ogóle nadal w związku ze swoim mężem czy żoną i nie są do końca szczęśliwi i zaczynają romans z kimś innym, właśnie też w takim późnym wieku, bo czasami to są ludzie po 50, po 60, niektórzy są około 70, mi to jest aż ciężko sobie wyobrazić, żeby na przykład moi dziadkowie teraz dopiero znaleźli drugą połówkę. Ale no jestem w stanie uwierzyć w to, że faktycznie tak się może dziać. Jakby jest to bardzo piękne, bo nikt nie powiedział, że fakt, że jesteśmy starsi, ma przeszkadzać w tym, żeby właśnie znaleźć szczęście.
Kto jest głównym bohaterem?
Ta książka nie ma jako takiego głównego bohatera, ponieważ składa się z wielu opowiadań. I każde opowiadanie ma swoich bohaterów, więc na przykład mogę przytoczyć taką jedną historię, która mi osobiście się bardzo podobała. To była historia o takim mężczyźnie, który poznał swoją drugą połówkę w domu starców. Tylko że ta pani ogólnie już traciła pamięć, więc ona często nawet nie wiedziała, że ona z nim rozmawia, a on i tak do niej codziennie przychodził, dużo ze sobą rozmawiali, wychodzili na spacery i tak dalej. Musi to być strasznie trudne, bo on się w niej zakochał, a ona właśnie nawet go na drugi dzień nie pamiętała często, widziała w nim w ogóle kogoś innego. Jego dzieci, tego mężczyzny, były wręcz no, takie bardzo przeciwne temu związkowi, bo uważały, że to nie jest w porządku.
Ale mnie wzruszyła ta historia ogólnie, że ktoś tak bezinteresownie po prostu pokochał drugą osobę i poświęcał jej bardzo dużo czasu. Tej pani nikt inny nie odwiedzał, więc on po prostu do niej przychodził i właśnie spędzał z nią wspólnie czas w tym domu starców. Moim zdaniem naprawdę bardzo wzruszająca historia.
I to była twoja ulubiona historia?
To była ta, która mnie najbardziej wzruszyła.
Która historia była dla ciebie najmniej interesująca?
Może najmniej interesująca nie, bo ona była interesująca, tylko najmniej mi się spodobała historia o takim trochę trójkącie, czyli że te małżeństwo ogólnie nadal było ze sobą, ale ta żona sobie w międzyczasie znalazła innego pana, któremu umarła żona. No i ona stwierdziła, że go pocieszy i generalnie była z tymi dwoma panami w związku w tym samym czasie. No to mi się mniej podobało. Uważam, że w sensie no ten mąż rozmawiał o tym tak, jakby to nie było nic strasznego i tak no jakby nie mi oceniać, jeśli im odpowiada życie w taki sposób, to jasne, niech sobie tak żyją, ale uważam, że to jest takie strasznie dziwne i chyba trochę nie w porządku w stosunku do tych osób. Bo ja bym się nie czuła dobrze jako mąż tej kobiety. Tak mi się wydaje.
Komu polecasz tą książkę?
A polecam ją osobom młodym ogólnie. Chociaż i starszym też, ale właśnie uważam, że w młodym wieku czasami tak się martwimy tym, że właśnie jesteśmy sami, czy tam... No bardzo często słyszę osoby w moim wieku, które przeżywają, że nadal są samotne i nie mogą sobie znaleźć drugiej połówki i tak dalej. No bo w sumie kto powiedział, że nie wiem, do 25 roku życia trzeba sobie kogoś znaleźć? No nikt tak nie powiedział. I jeśli nikogo sobie nie znajdziemy do 25, to może do 30, jak nie do 30, no to może później, jakby to nie znaczy, że nie będziemy szczęśliwi. Ale generalnie jest to, bo to w ogóle są prawdziwe historie, to jest reportaż, więc to są wywiady z prawdziwymi, istniejącymi, nadal żyjącymi ludźmi, więc ogólnie uważam, że każdy, kto ma ochotę na poczytanie właśnie takich historii trochę niekonwencjonalnych, to jak najbardziej powinien.
Na ile oceniasz ten reportaż?
Też 9 na 10. Bardzo, bardzo mi się podobał, naprawdę. Nie ma czegoś takiego, żebym dała dziesiątkę, że tak wow, złapał mnie za serce, ale naprawdę bardzo mi się podobał.
My już będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszamy Was też na inne nasze filmiki. No i pa!